Rząd podał do wiadomości, że w okolicach Garwolina przy stacji Mika doszło do aktu dywersji obcych służb. Jakich? Internet już zalała fala odpowiedzi. Jak podaje Res Futura, jesteśmy zalani prorosyjską propagandą, która próbuje nam wmówić, że za wszystkim stoją tak naprawdę ukraińskie służby albo polski rząd dokonał jakiejś ustawki. W takich chwilach doskonale widać, że algorytmy na dużych platformach społecznościowych, takich jak X czy Meta, tak naprawdę promują szerzenie fake newsów, a nie podawanie dalej rzetelnych i sprawdzonych informacji. Czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić? Tak. Już w 2022 roku Unia Europejska przyjęła specjalną dyrektywę, tak zwany DSA, to jest akt o usługach cyfrowych. Dzięki niemu możemy wymusić na platformach, żeby dokonały poprawy wadliwego algorytmu, możemy zmusić je do zaprzestania szerzenia dezinformacji, a w konsekwencji, jak nic z tym dalej nie będą robili, możemy nawet ukarać ich wysoką grzywną. Brzmi to dla Was ciekawie? To zapraszam do odsłuchania kolejnego odcinka podcastu, gdzie razem z Maciejem Korzeniowskim opowiadamy właśnie na ten temat.